Zaproszenie do Moskwy. Taśma dwudziesta czwarta, ścieżka druga. W sklepach tych było pusto. Nabywców musiała przede wszystkim odstraszać cena niewspółmierna zupełnie do przeciętnych zarobków w Rosji. Tylko bardzo zamożny cudzoziemiec lub obywatel sowiecki mający nielegalne dochody mógł się tam częściej pojawiać. Wydawało mi się, iż w sowieckim ustroju nie ma miejsca na nielegalne dochody. Z błędu wyprowadził mnie dopiero spotkany przypadkowo Żyd, który uciekł z Polski po katastrofie wrześniowej i zdołał się już na owym terenie zaaklimatyzować. Zostałem szoferem komendanta N K W D w Turkiestanie, opowiadał. Płaci mi siedemset rubli miesięcznie. Za to trudno byłoby się utrzymać z żoną. Miałem jednak jeden dzień wolny w tygodniu, który użytkowałem w ten sposób, że samochodem woziłem miejscowych mieszkańców Mahometan do ich meczetów. Zarabiałem na takiej jeździe za każdym razem około dwóch tysięcy rubli. Co na to pański komendant? Nic nie mówił. Dzielił się ze mną zyskiem. Oj, tu można zarobić, dużo zrobić dobre interesy na lewo, ciągnął dalej mój rozmówca. Znałem takiego towarzysza, który kupował w Moskwie w komierczeskich magazynach wszelkiego rodzaju biżuterię. Odbywał z nią kilkutygodniową podróż do Azji Środkowej i sprzedawał po trzydziestokrotnej cenie wszelkiego rodzaju obrączki i kolczyki, do których tamtejsza ludność jest z tradycji przyzwyczajona, a legalnego dowozu nie ma. Biedaka aresztowano niedawno i nie wiem, co się z nim teraz dzieje. Największe jednak robi się tutaj majątki na posadach państwowych przy wszelkiego rodzaju zakupach. Fabryka, która ma wykonać określoną ilość produkcji, nie może otrzymać surowca. Jej przedstawiciel jeździ po różnych źródłach dostawy, ale wszędzie spotyka się z odmową. Grozi to nie tylko załamaniem się produkcji, ale i procesem o sabotaż. Jedynym ratunkiem jest przekupienie tych, od których zależy dostarczenie surowca na czas. Zarabia na tym dobrze zarówno delegat fabryki, która kupuje, jak i urzędnik odpowiedzialny za sprzedaż. Robi się na tym fortuny. Pieniądze posiadali w owym czasie w Rosji nie tylko ci spekulanci, ale także i sporo żołnierzy oraz oficerów, którzy wrócili z frontu. Olbrzymia ich większość zrabowany dobytek spieniężała za wódkę jeszcze przed osiągnięciem granic Rosji. Część jednak wracała do domu z pewnymi zasobami i korzystała z nich dla rozweselenia swego życia.
Cała ta klientela nie czuła się zbyt pewnie w luksusowych magazynach na ulicy Gorkiego. Były one obserwowane i kto zbyt odważnie i często je odwiedzał, mógł się łatwo narazić na kontakt z policją bezpieczeństwa. To też funkcjonowanie tych kilku sklepów ma znaczenie bardziej propagandowo-polityczne niż handlowe. Chodzi wyłącznie o pokazanie światu, że Rosję stać również na standard życiowy podobny, a nawet wspanialszy jeszcze od poziomu życia obywatela na Zachodzie. Mieszkaniec Moskwy nie zaglądał do komierczeskich magazynów. Miał on sklep przydzielony mu odpowiednio do stanowiska, jakie zajmował. Żona czy dziecko robotnika stali po kilka lub kilkanaście godzin w ogonku, aby dostać przydział rodzinny złożony ze skromnych porcji chleba, pewnej ilości konserw i tytoniu. Wiele więcej tam otrzymać nie mogli. Chcąc się utrzymać przy życiu, przeciętny robotnik odsprzedawał z tego na cieszyńskim bazarze czy w handlu domowo-krężnym wszystko, co mógł zamienić na kaszę czy trochę kartofli. Żony wyższych urzędników nie potrzebowały czekać godzinami w ogonku. Przydzielone im sklepy zaopatrzone były nieporównanie lepiej i obfitowały zarówno w produkty pierwszej potrzeby, jak i w towary luksusowe. Zależnie od stylu życia konsument cały swój przydział użytkował dla siebie, bądź też odsprzedawał na czarnym rynku za kilkakrotnie wyższą cenę pewną tylko część produktów takich jak kawior, wódka, wysokogatunkowe papierosy. Kosztem osiągniętego w ten sposób zysku uzupełniał swe potrzeby w zakresie ubrania i tym podobne. Do sklepów przeznaczonych dla funkcjonariuszy N K W D lub urzędników takich resortów jak na przykład Ministerstwo Spraw Zagranicznych zajeżdżały żony dygnitarzy luksusowymi państwowymi samochodami. Mogły tam znaleźć wszystko, co tylko było im potrzebne i wątpię, czy wysilały się następnie na realizowanie swych przydziałów na uboczu. Na zachodzie niejeden człowiek na najwyższym stanowisku zazdrościł był im ich materialnego położenia. To też w Rosji, ówczesnej Rosji tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku istniały trzy rodzaje cen. Cena w sklepach przydziałowych teoretycznie równa dla wszystkich i stosunkowo niska. Cena w magazynach komerczeskich, czyli w tak zwanym oficjalnym wolnym handlu, wyższa niekiedy za takie same produkty ośmio do dziesięciokrotnie. I wreszcie cena na bazarze lub w handlu domokrężnym, stanowiąca wypadkową tamtych. Taki system ekonomiczny prowadził pod obłudnymi pozorami do najskrajniejszych nierówności, jakie nie byłyby do pomyślenia w najbardziej egoistycznym ustroju kapitalistycznym.
Odwiedziłem też dom towarowy odpowiadający londyńskiemu Harrodsowi czy paryskiej Galeries Lafayette. W dziedzinie konfekcji Moskwa była jeszcze bardzo uboga. Zaprezentowano mi ubrania, koszule, skarpetki. Były tak słabe w gatunku i tak mało estetyczne w deseniu, że powstydziłby się ich pewnie przeciętny robotnik angielski, a na pewno żona jego nie włożyłaby na siebie czegoś z tego, co określano w tym sklepie jako model czy towar luksusowy. I tutaj ceny, jak w każdym komerczeskim magazynie, były bardzo wysokie, niemal niedostępne dla przeciętnego sowieckiego obywatela. W reprezentacyjnej części miasta rozrzuconych też było kilka sklepów z perfumami produkcji krajowej. Oblewanie się duchami jest w Rosji obecnie bardzo modne i pochwalane, stanowi przejaw wyższości kulturalnej. Zapach ich nie jest jednak subtelny, drażni powonienie nieznośnie. Piękne były wystawy w kilku księgarniach na ulicy Gorkiego. Postanowiłem przeznaczyć jak największą sumę pieniędzy na zakup klasycznych dzieł rosyjskich, kilku czołowych powieści z epoki porewolucyjnej i podstawowych prac o komunizmie. Próżne jednak były moje usiłowania. Książki z wystaw nie były do sprzedania. Przedmiotem handlu były tylko niezliczone małe broszurki omawiające uchwały zjazdu partii, przytaczające ostatnie mowy przywódców partyjnych lub propagujące stachanowski wysiłek pracy. Wśród nich znalazłem protokół Komisji Uczonych i Literatów Sowieckich stwierdzający, że morderstwo oficerów polskich w Katyniu popełnili Niemcy oraz pierwsze sprawozdania z naszego procesu. Nie dałem za wygraną, chodziłem do dyrektorów księgarni, którymi były z reguły kobiety, i tłumaczyłem, że jestem cudzoziemcem i pragnę jakąś drogą zapoznać się ze zdobyczami kultury sowieckiej. Dało to pewien wynik i po kilku dniach wytężonej pracy zebrałem kilkadziesiąt tomów, przeważnie jednak po antykwarniach. W ten sposób doszedłem nawet do posiadania egzemplarza tak dla mnie pamiętnej książki Życie Lenina, którą parę miesięcy przedtem przeglądałem w towarzystwie swego sędziego śledczego. Dostałem też encyklopedię sowiecką, natomiast nigdzie nie mogłem otrzymać podręcznika historii Rosji, pisanego ze stanowiska doktryny bolszewickiej. O mały włos wszystkie te książki, zbierane z pasją niepoprawnego bibliofila, nie zostały w Moskwie. Gdy opuszczałem ambasadę, aby się udać na dworzec, zapytał się jeden z urzędników, jakie to bagaże wiozę ze sobą. Wyjaśnił mi, iż z Rosji nie wolno wywieźć żadnej książki inaczej, jak tylko za zezwoleniem specjalnego urzędu. Był na tyle uprzejmy, że zobowiązał się przekazać moje książki pocztą dyplomatyczną do Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Warszawie. Wykonał to jak najdokładniej.
Na opuchniętych nogach biegałem jak szatan, aby się przypatrzyć życiu rosyjskiemu. Odwiedzałem więc między innymi Muzeum Lenina. Przeznaczałem na to godzinę czasu. Na wstępie jednak kierowniczka muzeum rozpoznała we mnie cudzoziemca i tak długo nalegała, abym poświęcił się dokładniejszym studiom, iż wymogła na mnie trzygodzinny pobyt w otoczeniu pamiątek po Leninie. Telefonicznie sprowadziła najlepszą z przewodniczek i przez czas jakiś osobiście towarzyszyła mi w oprowadzaniu po salach. Po dwóch godzinach wykładu umiałem niemal na pamięć historię partii bolszewickiej, wszystkie zdrady mienszewików, wszystkie łotrostwa Kamieniewa i Zinowiewa, genialne plany Stalina, wojny domowej i błędy Trockiego. Niezwykle interesujący był też układ obrazów podsuwanych świadomości zwiedzającego. Oglądamy najpierw młodość Lenina. Z chwilą, gdy wchodzi on już w okres działania publicznego, towarzyszy mu niemal bez przerwy Stalin, Lenin i Stalin stopniowo stają się pojęciem nierozerwalnym. Śmierć Lenina nie kończy obrazu. Z jego cienia niejako wysuwa się postać Stalina, najpierw samotna, a potem mająca u boku coraz częściej, coraz bliżej siebie Mołotowa. Ostatnie sale łączą Stalina i Mołotowa w taki węzeł jedności, że wyszedłem z muzeum pod nieodpartym przekonaniem, iż Mołotow to nie kto inny, jak następca wyznaczony na dyktatora w Czerwonej Rosji. Inna sprawa, że o utrzymanie się na nim będzie musiał stoczyć walkę z nowymi Trockimi, Zinowiewami, Kamieniewami czy Bucharinami. Nie skończyło się na oglądaniu sal muzealnych. Dyrektorka dopilnowała, abym wraz ze swym towarzyszem obejrzał długi film historyczny z życia Lenina, który specjalnie dla nas wyświetlono. Zaimponowała mi ta staranność w propagandowym zaopiekowaniu się cudzoziemcem w Rosji. Skorzystałem z uprzejmości urzędników ambasady warszawskiej, aby pójść do teatru. W normalnym biegu rzeczy biletów na przedstawienie otrzymać nie można. Są one już z góry rozdane pomiędzy urzędników różnych uprzywilejowanych ministerstw. Do tego przekonania mogłem łatwo dojść jeszcze w więzieniu na podstawie urywków rozmów telefonicznych prowadzonych przez sędziego z jego katiuchnami w mojej obecności. Okazało się jednak, że i w tej dziedzinie panuje proceder tak zwyczajny w warunkach, gdy wszystko podlega restrykcjom i racjonowaniu. Zauważyłem, że przy kasie kręciło się szereg osób, które gotowe były sprzedać swoje bilety na przedstawienie po cenie kilkakrotnie wyższej od obowiązującej.
Moskwa ma obecnie jedną z najpiękniejszych sal teatralnych w Europie. Jest to sala imienia Czajkowskiego. Zarówno akustyka, jak i rozmieszczenie widowni, w której każde miejsce jest jednakowo dobre, jak wreszcie estetyka tej sali godna jest naśladownictwa. Publiczności było po brzegi. Rozwoju akcji słuchano uważnie i inteligentnie. Grano sztukę angielską o społecznym podłożu. Aktorzy byli pierwszorzędni. Wyszedłem z przedstawienia pod dużym wrażeniem. Zachęciło mnie to do zobaczenia innych teatrów. Dostałem bilet do teatru imienia Stanisławskiego, jednego z najstarszych w Moskwie, położonego również w centrum miasta. Zagubiłem się gdzieś w ulicach i nie mogłem do niego trafić. Napotkanego przechodnia spytałem o drogę. Teatr Stanisławskowa? Nie znaję. Padła odpowiedź. Zaczepiłem kolejno sześć czy siedem osób, wyglądających na to, że chodzą do teatru. Wszyscy oni nie mogli dać żadnego wyjaśnienia. Zwróciłem się wtedy do milicjanta, który w białych, nicianych rękawiczkach kierował ruchem ulicznym. Nie znaję, usłyszałem znowu. Okazało się, iż teatr imienia Stanisławskiego położony był w odległości kilkudziesięciu metrów. Jakże wąski krąg, pomyślałem, zatacza kultura w tej trzeciej stolicy świata. Obok hotelu Metropol mieści się eleganckie kino. Seanse odbywają się w trzech salach równocześnie. Kasa jest tylko jedna. Stanąłem w długim ogonku po bilet. Co piętnaście minut otwierało się okienko i w ogonku powstawało ogólne zamieszanie. Asystujący milicjant wydawał zarządzenia: grażdanie, oficery, patrzy nam wpierod. W ten sposób pułkownicy, majorowie i tym podobne szarże wysuwały się z końca ogona na czoło, a ja cofałem się znowu do tyłu. Wraz ze mną zaś szare postacie robotników i mnóstwo prostych żołnierzy. Po sprzedaży kilku biletów okienko zamykało się znowu. Po godzinnym oczekiwaniu, widząc beznadziejność tego demokratycznego porządku, chciałem już zrezygnować z zobaczenia filmu, ale usłużny przekupień sprzedał mi z boku miejsce za pięciokrotną cenę. Błąkałem się dużo po ulicach i ogrodach. Wszędzie tłumy ludzi szarych, szarych z ubioru i szarych z wyrazu twarzy. Nigdzie uśmiechu ani radości. Usiadłem kiedyś na ławce koło starszej kobiety spoglądającej smutno w przestrzeń. Zamieniłem z nią kilka słów, po których łatwo się przekonała, że jestem cudzoziemcem.
Szeptem zaczęła się wynurzać. Jestem z pokolenia, które pamięta czasy sprzed rewolucji bolszewickiej. Nic dziwnego, że nie mogę czuć się szczęśliwa w tym systemie terroru, nędzy i równania w dół. Nie mogę też zapomnieć, że męża mojego zamordowano w czasie rewolucji. Ale co mnie najwięcej martwi, to los mej córki. Jest dentystką, a jej mąż jest urzędnikiem sądowym. Oboje ciężko pracują i mimo to cierpią niedostatek. Co więcej, wciąż drżą o swoje posady, wciąż się boją, czy są błaganadiożni. To nie życie, to męka. A pan chce, abym się uśmiechała. Są jednak ludzie szczęśliwi, wskazałem palcem w kierunku sznura samochodów posuwających się po jezdni. To wszystko dygnitarze państwowi, samochodów prywatnych nie ma. Czy oni są szczęśliwi? Nie wiem. I oni żyją w ustawicznym strachu, ale być może uważają to za stan naturalny, innego świata nie znają. Zakończyliśmy rozmowę, bo właśnie mijało nas kilku umundurowanych postaci. Otrzymałem wreszcie dokumenty uprawniające do powrotu do kraju. Nie był to paszport zagraniczny rządu warszawskiego, ani też papier sowieckiego pochodzenia, który by się logicznie wiązał z przyczyną mojego przyjazdu do Rosji. Zamianowano mnie po prostu reemigrantem wracającym do swego kraju. Ostatni wieczór spędziłem znowu w hotelu Moskwa, tym razem na dancingu. Obok przy stoliku siedziało dwóch oficerów sowieckich, popijając zdrowo. W pewnym momencie rozochoceni zaprosili mnie do towarzystwa. A wy kto? Paliak. O, ruski Polak. Это очень хорошо. My jesteśmy przyjaciółmi, nie lubiliście nas przedtem, ale teraz musicie polubić. Wypili za przyjaźń polsko-rosyjską i jeden z nich dodał, aby nie było wątpliwości, będzie jedna wielka Rosja, a w niej Polakom będzie dobrze, bo są kulturalni i dzielni. Zapytałem ich po chwili, bawimy się teraz dobrze, ale czy sądzicie, że długo będzie tego spokoju? Odpowiadali jeden przez drugiego. To tylko krótka przerwa. Pójdziemy na Brytyjczyków, o tym wie każde małe dziecko. A czy zwyciężymy? Wtrąciłem. Rosja pobiła Niemcy, pobije i Wielką Brytanię. Oficer lekceważącym gestem odrzucił jakąkolwiek myśl o możliwości klęski. Kilkunastodniowy pobyt na wolnej stopie w Moskwie, jakkolwiek bardzo pouczający, zaczął mi już ciążyć. Dziesiątki przyczyn mogły sprawić, iż przedłuży się on na lata bądź na zawsze. To też nie jestem w stanie opisać radości, z jaką zająłem miejsce w pociągu. Jechałem do Warszawy Pięćdziesiąt pięć godzin w obszernym przedziale rosyjskiego wagonu. Były w nim cztery miejsca sypialne, z których dwa zajmowali podróżni sowieccy. Jeden z nich, rozmowny kapitan, opowiadał ciekawie o swoich przygodach wojennych i cieszył się, że za chwilę zobaczy żonę i córki po kilkuletnim rozstaniu. Wiózł dla nich prezenty, które zdobył na Niemcach w Berlinie, radio i gramofon. Słyszałem, że w Brześciu odbierają wam to wszystko, co wieziecie z zachodu na wschód. Rzuciłem pytanie. Kontrola znowu nie taka ścisła. Włączyłem moje rzeczy do transportu rządowego, a później je sobie odebrałem. Był tak podniecony, że wysiadając zapomniał wziąć te swoje skarby. Musiałem mu je wyrzucać już z biegu pociągu. Drugi towarzysz był pułkownikiem. Milczał przez całą dobę. Znalazłszy się kiedyś sam na sam ze mną w wagonie, zapytał: słyszę, że pan jest Polakiem, czy mogę wiedzieć, skąd się pan wziął w Rosji? Opowiedziałem pokrótce koleje mego losu. Nie miałem nic do ukrywania, bo prasa sowiecka pełna była sprawozdań z procesu szesnastu przywódców polskich. Gdy się znowu zdarzyła okazja, że zostaliśmy sami, pułkownik wystąpił z własnymi wynurzeniami. Mówił z początku bardzo cicho, potem zaczął się zapalać tak, że aż musiałem go mitygować. Ja też wracam do domu z kaźni. Nie byłem wprawdzie w więzieniu, ale za to w obozie koncentracyjnym dla wojskowych wyższych szarż. Było nas tam w pewnym momencie pięćdziesiąt parę tysięcy oficerów, których podejrzewano o nielojalność wobec systemu sowieckiego. Nie wytoczono mi żadnego procesu, nie można było bowiem sformułować pod moim adresem konkretnego zarzutu. Mimo to przesiedziałem w tym obozie dwa lata. Zostałem zwolniony dopiero teraz w parę miesięcy po skończeniu wojny. Warunki pobytu mieliśmy straszne. Bardzo wielu moich towarzyszy zmarło wskutek głodu, nędzy i szalejących epidemii. Sądzę, że życie swoje zawdzięczam tylko temu, że zgodziłem się dobrowolnie oporządzać ustępy. Otrzymywałem za to podwójną porcję jedzenia. Jadę teraz szukać rodziny, z którą zerwał się wszelki kontakt od chwili, gdy Niemcy zajęli nasze ziemie zachodnie. Biedacy myślą pewnie, że nie żyję, skoro tyle czasu nic nie robiłem, aby ich odnaleźć. Po wykorzystaniu urlopu wracam do służby. W miarę posuwania się na zachód oczom moim przedstawiał się obraz olbrzymiego zniszczenia kraju. Wszystkie dworce leżały w gruzach. Tam, gdzie miasta były w bliskiej odległości od stacji, widziałem jeno zgliszcza i ruiny, przypominające żywo, choć oczywiście w mniejszej skali, zniszczenie Warszawy.
Olbrzymie pola zalegały ugorami. Zamiast wsi widać było tu i ówdzie ziemlanki, to jest pomieszczenia ludzkie wykopane w ziemi z wystającymi kominami. Nie można jeszcze było w owej porze zauważyć prób odbudowywania dawnych siedzib ludzkich. Na tym cmentarzysku żyli jednak ludzie. Gdy się pociąg zatrzymał w pustym, zdawałoby się, polu, wkrótce zbiegała się koło niego gromada ludzi, prosząc, aby od nich kupić to, co mieli w węzełku, trochę masła świeżo wyrobionego, jakiś ogórek, jajko, placek kartoflany lub kawałek ciemnego chleba. Nazywało się to bazarem wolnej sprzedaży. Pod wieczór zbliżaliśmy się do dawnej polskiej granicy, do tej prawdziwej polskiej granicy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W okna przedziału zaświeciły mi ogniska rozżarzone w ogromnych ilościach po polach. W świetle tych ognisk widać było olbrzymie tabuny koni. Pomiędzy nimi kręcili się jeźdźcy żywo przypominający kozaków. Ustawione w czworobok małe obrotne wózki uzupełniały fantastycznie ten obraz sienkiewiczowski. Wiele jeszcze podobnych tabunów spotkałem po drodze. W ten sposób bolszewicy dokonywali ewakuacji swego łupu wojennego w postaci żywego inwentarza. W miarę jak przesuwałem się ku zachodowi, ciąg koni ustępował tysiącom i dziesiątkom tysięcy krów pędzonych na wschód. Ryczały przeraźliwie i nie dziwota, trud był to dla nich ponad siłę. Pędzone z Niemiec lub zachodnich ziem polskich padały po drogach masowo. Nie wiem, czy wiele z nich doszło swego miejsca przeznaczenia. Mijały nas też niemal bez przerwy transporty kolejowe, załadowane wszelkiego rodzaju sprzętem. Na platformie widziało się obok elektrycznej lodówki z jakiegoś luksusowego mieszkania parę antycznych foteli i rzucony na nie kadłub samochodu. Obok rowerów obrabiarki, obok obrabiarek jakaś szafa, a wszystko przykryte francuskim dywanem. Mnóstwo samochodów wszelkiego typu, narzędzi, maszyn, aparatów radiowych i urządzeń mieszkalnych. Był to łup brany od wroga na poczekaniu. W znacznej mierze była to też cena, jaką płaciły kraje oswobodzone swej wybawicielce Rosji. Na jednej ze stacji wsiadło do pociągu wielu żołnierzy sowieckich. Nie mogąc się pomieścić w innych wagonach, rozłożyli się pokotem w naszym korytarzu. Stałem przy otwartym oknie i wymieniałem wrażenia w języku polskim z jednym ze swych towarzyszy. W pewnym momencie podniósł się z podłogi żołnierz i przysunął się do mnie. Pan z Polski? Tak, jestem Polakiem. Odpowiedziałem zdziwiony, słysząc w ustach bolszewika mowę polską.
Ja też jestem Polak, białoruski Polak, poprawił się. Skończyłem pięćdziesiąt lat i zostałem zdemobilizowany, wracam do siebie, do rodziny. Skąd się pan wziął w wojsku rosyjskim? Łamanym językiem wyjaśnił, iż bolszewicy po zajęciu ziem wschodnich Rzeczypospolitej zaciągnęli wszystkich obywateli polskich białoruskiego pochodzenia do swego wojska. Ale teraz wracam już nareszcie znowu do Polski, zakończył z radością w oczach. A gdzie jest pański dom? Od tu już niedaleko, zaraz, nie dojeżdżając Baranowicz. Ścisnęło mnie coś w gardle. Nie mogły przez nie przejść słowa, które by wyjaśniły żołnierzowi, iż ziemie te zostały przehandlowane przez obce mocarstwa i że w rezultacie mają one być przyłączone do Związku Sowieckiego. Zamiast tego bąknąłem pytanie, a czy nie słyszał pan, że tu nie ma być więcej Polski? Oburzył się na mnie srodze. Co też pan mówi, Polska będzie większa niż była. Służyłem w pułku białoruskim, który się składał w połowie z polskich, a w połowie z rosyjskich Białorusinów. Myśmy wszyscy uchwalili, że będziemy należeli do Polski. Na pożegnanie jeszcze powiedział mi porucznik, że Polska będzie aż do Orszy. Wszyscy tego chcą i tak będzie na pewno. Po chwili jednak zatargał nim jakiś niepokój, może wpłynął na to mój wyraz twarzy i milczenie. Przysunął się jeszcze bliżej i szeptał: Panie, jeśli by tu nie miało być Polski, to ja wszystko opuszczę, na kolanach będę maszerował tak długo, aż dojdę do polskiej granicy. W Rosji nie ma dla mnie życia. Obu nam łzy zabłysły w oczach. Pociąg zatrzymał się w Brześciu na dłuższy postój. Bolszewicy przeprowadzali w sposób bardzo uprzejmy kontrolę papierów i rewizję rzeczy, po czym pozwolono nam wyjść na peron. Wszystkie napisy były już w języku rosyjskim, tylko rysunku miasta nie można było zmienić na wschodni. Opodal rozłożył się znowu bazar wolnej sprzedaży. Przekupniami były kobiety oraz dzieci o wyglądzie przeważnie inteligentnym, ubrane skromnie, ale po miejsku. Zwróciłem się do sprzedawczyń po polsku. Wywarło to olbrzymie wrażenie. Jużeśmy nie słyszały tyle czasu polskiego języka. Niech nam pan powie, czy przyjdzie skądś dla nas zmiłowanie. Mówiła jedna gorączkowo. Druga natychmiast ją strofowała. Cicho bądź, nie wiesz, do kogo mówisz. Biedy sobie i nam napytasz. Za rzeką Bugiem rozciąga się już formalnie władza Polskiej Republiki Ludowej. Gdy Niemcy z Rosją dzieliły się łupem w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, tutaj zaczynała się także władza General Government. Po raz drugi w ciągu sześciu lat wojny przekroczyłem tę granicę, wracając z Rosji.
Droga prowadziła znowu przez ziemię podlaską. Każde miasteczko, które mijałem, każda kępa drzew na horyzoncie, każda niemal twarz wieśniacza na przydrożnej stacji budziła wspomnienia z niedawnej przeszłości. Zdało mi się, iż za chwilę usłyszę śpiew tysięcy młodzieży, z którą wspólnie podejmowaliśmy pracę publiczną. Równajmy krok, robotnik, chłop. Już zwycięstwa dzień nadchodzi. Wielkiej Polski moc to my. Poczułem się mocniejszy na swojej ziemi. Zagadnieniem, które nas dręczyło w ciągu całej podróży, a które narastało w miarę zbliżania się do Warszawy, było, czy z kolei polska Policja Bezpieczeństwa zostawi nas w spokoju. Szczęśliwie nikt nas w ruinach dworca warszawskiego nie witał. Zdobyłem z trudem miejsce na furmance i przejechałem przez pontonowy most ku miastu. Zbigniew Stypułkowski. Zaproszenie do Moskwy. Taśma dwudziesta czwarta. Koniec ścieżki drugiej.